Przed własną publicznością. Ekonomia kontra liga, tak można powiedzieć, jeśli chodzi o frekwencję. Dzisiaj około osiemnastu do dziewiętnastu tysięcy. Natomiast o tym za chwilę. Teraz już składy obydwu drużyn. Między słupkami po raz pierwszy w tym sezonie w lidze Letkiewicz w linii obrony trzydzieści cztery Giger. Łukasz Tomczyk zawsze myśli, zawsze kombinuje. Wygrała Polonia ostatni mecz z Miedzią cztery do zera, natomiast dzisiaj to jakby nie.
Ciekawie wygląda właśnie ta współpraca Kwiatkowski-Andrzejczak versus Michalski-Zieliński boki. Tutaj trzeba asekurować w sytuacji, kiedy zespół Wisły w tym przypadku, jeżeli będzie przenosił szybki ciężar, tam będzie musiało dochodzić do pewnych rotacji.
Z Pogoni Szczecin, dziewiętnastolatek w tamtym sezonie na poziomie drugiej ligi aż szesnaście czystych kont w trzydziestu sześciu meczach zachowanych przez Cholewińskiego. cztery zero z Miedzią. Dobra, bardzo dobra ofensywna gra Bytomia. Uwaga! To jest trzecia próba już w tym spotkaniu. Dołożone trafienie w rozgrywkach Pucharu Polski, łącznie już dwanaście goli w tym sezonie zdobytych przez Rodado. Matić, Gajda, Kwiatkowski, Łabojko,
Jakbyśmy popatrzyli teraz tak w jednej linii, taka czwórka zawodników ustawiona Polonii Bytom, jak napastnicy wyglądają, ci skrzydłowi, wahadłowi.
Kwiatkowski z dystansu, poukładana, skompletowana, ustawiona przez trenera Tomczyka.
Nie widać słabego punktu. Musi Mateusz powiedzieć, że patrzyliśmy na Polonię czy na Wisłę, nie to oczywiście.
Zaczynamy granie w drugiej połowie w Krakowie. Gospodarze też bez zmian. dwadzieścia osiem Letkiewicz, czterech piłkarzy linii obrony, ofensywny pomocnik Erthaler i na szpicy z dziewiątką Rodado. Krzyżanowski, Gajda do Kwiatkowskiego, Arak,
Pokazał przed chwilą Arak. Dłudzie.
Andrzejczak, Andrzejczak teraz takie sprytne, chytre uderzenie. Dokładnie dwudziestego marzec dwa tysiące jedenastego roku mieliśmy ostatnią konfrontację pomiędzy Wisłą a Polonią Bytom. Teraz błąd. Kwiatkowski do Araka. Jeszcze Polonia Bytom, Kwiatkowski, Letkiewicz. Świetna teraz interwencja i niedokładny jednak strzał Biedrzyckiego, a trener Jop zmienia Kuziemkę w sześćdziesiąt.
Oj, świetnie Karbo przeczytał.
Nie ma faulu. Carbo, Duarte, ale dostał taką piłkę wolną, troszkę za plecy, Duarte! Cholewiński.
Erthaler, wrzutka, szansa, nie najlepiej jednak tutaj uderzana głową przez gospodarzy, bo to było naprawdę bardzo dobre dośrodkowanie, aż tutaj złapali się za głowy kibice. Cholewiński, on kapitalnie interweniuje. Najlepsze uderzenie.
Ale
Wypożyczenie z Pogoni Szczecin. Bardzo jestem ciekawy jego przyszłości. Też fenomenalne warunki fizyczne. sto dziewięćdziesiąt cztery wzrostu ma Cholewiński. Popatrzmy, bo Wisła już w kolejnej akcji. Duda podnosił rękę Duarte. Duda! Takie penetrujące zagranie. Lelieveld jeszcze się zwlekał, jeszcze się trzymał. Igbekeme! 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 jeden do zera. Technicznie, płasko, z premedytacją w ten sposób ustawiona stopa przez środkowego pomocnika Wisły Kraków.
ja chciałem powiedzieć wcześniej, że dał kilka sygnałów ostrzegawczych Rodado kilkoma pozycjami, do których doszedł, czy partnerzy go znaleźli, oddawając, oddając strzały, ale że odda Igbekeme tak precyzyjny strzał, tego się nie spodziewaliśmy. Próbowała Wisła kilka razy dzisiaj z dalszej odległości, te strzały były niecelne, a wcześniej rozgrzali bardzo mocno tym strzałem Rodado, rozgrzał Cholewińskiego, ale to uderzenie gdzieś za zasłony, gdzieś
Do końca meczu. To nie było mowy o zagraniu ręką, to była piłka odbita od uda Szymusika, jeszcze Duarte. Kolejny strzał Cholewiński, Erthaler jeszcze starał się to natychmiast dobijać bez przejmowania piłki, ale po prostu
zagraniami, odbiorem i też strzałem, i to jakże groźnym.
tego zaplecza oni chcą wrócić do Ekstraklasy. Są konsekwentni, budują to, wiedzą, że to jest szalenie ważny tydzień. To jest taki krakowski piłkarski tryptyk dla nich.